Co wy tu wszyscy przy mnie, co? Majeczka jest, Hektorek i oczywiście Rio patrzy mi prosto w twarz, jak pije soczek z selera. A ja mam jeszcze ostatnią minutkę spokoju, piję sobie soczek. No i co? Wszystko dobrze u was? Zaczynamy dzień? Wasza łysa na pysku ciotka. Ostatnio wstaje coraz później, niedługo będzie wstawać o 10:00 chyba, wiecie? Strasznie coś jest niedospana. Cześć malutkie, ty też płakuniasz? Wszyscy płakuniają? Co to za małe mordeczki śliczne? Cześć! Cześć, mordeńko. A kto zamknął klatkę? Jezu, zamknęły cię? Nie mów. Niuńka zamknięta, słuchajcie. Ale numer. Zamknęłyście koleżankę? Ale wy jesteście. Już robimy jedzonko. Pusieńko moja kochana, zamknięta jesteś? Ojejku, jak mi przykro, dawno cię zamknęły? Ojejku, malutka, piękności. Już dajemy jedzonko, już. Dobrze. Dobrze nastawione, możemy wziąć puszeczkę. Możemy dać kotkom jeść. Już, słoneczka. Ale numer, ja przychodzę, a Pusia zamknięta w klatce. Ciekawe, jak to się stało. Już, kochane, chodźcie, ptaszyneczki, już wam daję. Czekajcie, weźmiemy czysty talerzyk. O, chodźcie tutaj. Czekajcie, bo tutaj to na pewno mi zaraz nabrudzicie na dywanie. To ja wolę wam dać tak. Proszę. Tobie też dam, słoneczko. O, zawsze muszą się troszeczkę pogrozić, pokłócić. Proszę, kochanie. No proszę, jedz sobie. No pusiulku śliczny. Tu sobie spałaś, laluniu? Tak, kochanie? <laughs> Widać ją? Widać. Będziesz jadła? Nie jesteś głodniutka, tak? Jaka ty jesteś śliczna. Moje maleństwo. A my, moi drodzy, ponawiamy kolejny raz ogłoszenie. O maluchach najpierw. Kolejny raz. Wiem, że udostępnialiście już wiele razy. Moim błędem było pewnie to, że prosiłam was o to w pierwszy dzień świąt. No to nie jest dobry czas.
Jedzą. A gdzie jest nasza panienka dorosła? Niestety nie ma jej tam na górze, a tam w sumie dobre miejsce do tego, żeby ją zdybać. Zaraz będę jej szukać. To jest brudny już talerzyk bardzo. Dobrze. Zaraz zmienimy wodę, damy troszeczkę jeszcze tego jedzonka. Dobrze, zrobimy przerwę, ja posprzątam kuwetki i wracamy z filmikiem. Zobaczcie, zobaczcie, jaki to jest słodziak, to się nie da opisać. On jest taki kochany. To jest taki kotek. Taka gadułka, taki milutki, taki pieszczoch, taki całuśnik. Cały czas tylko mruczy i się chce tulić, i się chce ocierać. Po prostu kotek jak marzenie. Tu mamy niunię. Nie mam pomysłu, jak ja mam ją trochę zmusić do kontaktu. Chyba tylko przy pomocy miotły, zagonienia w kąt i złapania. Ale jak zwykle teraz nie mam na to czasu. No i co piękności? Jesteś kochana, Kicia, ja to czuję, tylko musimy pierwsze lody przełamać, wiesz? No tak, będzie dobrze. Dobra, a te niunieczki... Co? Pobawimy się chwilkę, ale tylko chwilkę, bo ja naprawdę nie mam czasu. Bo jestem ostatnio śpiochem. Strasznym śpiochem. Jakieś przesilenie zimowe na mnie naszło. I zamiast wstawać normalnie, zgodnie z planem, już nie mówię, że w tamtym roku wstawałam o 5:00 i byłam przeszczęśliwa, I już tyle rzeczy zrobiłam sobie rano. To żeby chociaż o 6:00, to nic z tego. To o 7:00 albo po 7:00. To są już rekordy świata po prostu. I potem wszystko trzeba robić biegiem. Człowiek nie ma czasu na kotki. Tak? No co tam, pobawisz się też? <laughs> Skąd taka oswojona kicia, nie? Nagle gdzieś tam na dworze. Ja mam wrażenie, że po prostu ludzie jak nie wiedzą, co zrobić, to wyrzucają na ulicę i tyle. Czekaj, kochanie, bo... Poczekaj, słoneczko, bo tutaj się zaczepiło. No już się odczepiło. No chodź ty, mój maluchu. No w każdym razie moim ulubieńcem jest teraz absolutnie Raniuszek, który jest przesłodkim stworzeniem. A malutka cyraneczka idzie w jego ślady. Już wczoraj była bardzo kochana. No dawaj, no dawaj. Umiesz się też bawić? Umiesz? Jak tam radość życia? Radość życia w tobie jest, czy nie ma? Tak, ślicznie. Będziemy się umawiać do pani doktor, żeby cię obejrzała. A z dzieciaczkami na szczepienie pojedziemy i tak to, prawda? Dawaj, dawaj. Niunieczka jest przepiękna. <laughs> Z tą piłeczką wygląda bosko. No i muszą się dzieciaki tutaj sobie radzić. Ja też sobie muszę radzić, powiem wam, wiecie? Myślicie, że mi jest łatwo? Też muszę sobie radzić. Mam różne wyzwania, których wcale bym nie chciała mieć. Ale mam. Także nie wszyscy mają ciężko pod górkę. Nie tylko koty, znaczy chciałam powiedzieć, mają czasem pod... Oj, nieładnie, nie. <laughs> Ale się dogadały. Nie mogę narzekać, naprawdę. Były takie sytuacje, prawda, że kotki nie mogły być ze sobą żadną miarą. A te mogą być ze sobą. A ty tam jesteś? Nie uciekłaś? Brawo, kitka. Hej, zobacz. Co to jest, wędeczka? Zobacz, jaka wędeczka. No, hop, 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 hop. Tak. Ty jesteś fajna, kiciunie. Bardzo. Ja to czuję całym sercem. Tylko musimy przełamać wzajemne jakieś tutaj strachy. Ja się trochę boję ją tak łapać, wiecie, rękami gołymi. A nie chcę z kolei ubierać tych okropnych rękawiczek. Do Hanci to musiałam. Znaczy, Boże, do Hanci, do Gai. A <laughs> A do niej no nie chcę tak zaczynać naszej znajomości, że tak powiem, tym bardziej, że już ją głaskałam. I ona jest taka, widzicie, mogłaby się schować, ale się nie schowała, bo jest ciekawa, co tu się dzieje. No bardzo mi jest przykro, Bączki, ale muszę iść, no. Nic na to nie poradzę. Wiem, że tu jest fajnie, jak ja jestem, bo trochę coś buczy, trochę buczy coś, trochę się coś dzieje. Dobrze, troszeczkę ci jeszcze tu, kochanie, założę. Idę wymienić wam wodę, a wszystkich oglądaczy pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia. Niech to będzie dobry dzień dla tych kotków. Dzień propozycji.